Wydawało nam się, że obywatelstwo USA nie jest nam potrzebne do czasu. Nie chcemy, aby w naszej wolności ograniczało nas jakiekolwiek prawo. Mi pozostało jeszcze niecałe 2 lata do amerykańskiej emerytury. Będąc Amerykaninem, mieszkając i zarabiając w Polsce, płacimy podatki w Polsce i w USA. A na dole przy tym wodospadzie jest wręcz zimno. Duże zamówienie nam dali. Bardzo dobrze się wyspaliśmy. <laughs> Ostatnio widziałem śnieg 5 lat temu. W końcu zaszliśmy, udało się. Dzisiaj pojechaliśmy na północ Kalifornii i teraz jesteśmy na ścieżce na nasz dzisiejszy pierwszy wodospad. Nazywa się on Hedge Creek Falls, a za miesiąc będziemy mogli aplikować o amerykańskie obywatelstwo. I zastanawialiśmy się pewien czas, czy warto to zrobić, jakie są tego plusy i minusy. Dzisiaj opowiemy Wam, dlaczego decydujemy się zaaplikować i co nas przed tym wzbraniało. Ścieżka jest bardzo ciekawa, bo przechodzimy pod wodospadem. Bardzo blisko jest, bo już przeszliśmy w ciągu chyba 5 minut połowę ścieżki. Okazuje się, że ten wodospad, pod którym przeszliśmy, to jest właśnie Hedge Creek, czyli ten, na który szliśmy. Informacje o tym, gdzie opowiadamy na temat naszej naturalizacji, znajdziecie tutaj. Zajechaliśmy teraz pod kolejny szlak, który zaprowadzi nas nad McMinnville Falls. Jest to bardzo krótki, krótki szlak. Można też robić długi, nie wiemy jeszcze, czy będziemy go robić. A dzisiaj jest ponownie dużo ludzi, tak jak na poprzednim filmie, bo teraz jest długi weekend 4th of July, czyli Dnia Niepodległości USA, 4 lipca. Zeszliśmy na dół już tego wodospadu i nie spodziewaliśmy się, że będzie on aż tak fajnie wyglądał. A dodatkowo jest tutaj taka mgiełka wody, która nas bardzo ochładza. Zajechaliśmy nad kolejny wodospad, jest nim Burney Falls. Jest on o wiele większy niż to, co widzieliśmy na zdjęciach. Pewnie z tego samego powodu, że bardzo opadowa zima i wiosna była. Tutaj jest bardzo chłodno i jest to bardzo ukajające, dlatego idziemy jeszcze niżej, zobaczyć też, jak on wygląda z bliska. A na dole przy tym wodospadzie jest wręcz zimno. Nie jestem pewny, czy na ekranie widać, jaki piękny jest ten wodospad i jak woda jest w nim błękitna. A sam ten wodospad znajduje się w parku stanowym, do którego wejściówka za samochód kosztuje 10 dolarów, ale niestety dzisiaj parkingi były pełne i musieliśmy zaparkować kilometr przed parkiem, przejść się tutaj, ale dzięki temu nie płaciliśmy. Ania mi tu każe chodzić po takich ruchomych kamieniach i chce chyba, żebym definitywnie był dzisiaj mokry, aby mogła sobie zrobić zdjęcie.
Obeszliśmy jeszcze ten wodospad i tak on wygląda z drugiej strony, trochę z góry. Myśleliśmy, że nie będzie tutaj drzew, które go zasłaniają, ale i tak jest dosyć ładny widok. Zajechaliśmy do miejscowości Redding, aby zatankować, jak i coś zjeść. I tutaj o godzinie 18, jaka teraz jest, jest 43 stopnie Celsjusza w cieniu. Jest mega gorąco. Niestety brzydko stacja wygląda, ale ceny ma całkiem ok. My u nas w Sunnyvale tankujemy za 4,29, także bardzo podobnie. W dinerze, czyli takim amerykańskim barze mlecznym, nie byliśmy już chyba lata i teraz postanowiliśmy to zmienić. Idziemy szybko do środka, bo jest mega gorąco, pomimo tego, że już mamy prawie wieczór. Dostaliśmy już nasze zupy, a tam przed chwilą był Ani shake. Zupki są bardzo małe, takie mini zupki, takich małych nie widziałem jeszcze. Strasznie gorące. Szkoda, że jest tak mało, bo to jest zupa warzywna z wołowiną. Ta wołowina jest bardzo miękka. Niestety jest to strasznie gorące i się chyba znowu poparzę. Ale duże zamówienie nam dali. Nie spodziewałem się aż tak dużego. Tu mamy taki cały duży cornbread, czyli chlebek kukurydziany na słodko. A ja mam kotlet schabowy, tylko on jest z wołowiny, z Angus steak i ziemniaczki mashed potatoes z gravy. Bardzo dobre to jest i polecam Wam spróbować kiedyś. To nazywa się Chicken Fried Steak. Z wołowiny zrobiony kotlet schabowy sznycel. Bardzo się najedliśmy i bardzo nam smakowało. Ania wszystkiego nie dojadła, a co było ciekawe, ten chlebek kukurydziany był z masłem, które było wymieszane z miodem. Jest to nowa kombinacja, której wcześniej nie widzieliśmy, a teraz tutaj wieje do nas wiatr i trochę jest wrażenie, jakby z farelki wiało przy tej temperaturze. Jest tak ciepło na dworzu, że szkoda siedzieć w klimie w samochodzie. A jako że jest dopiero po 19, to postanowiliśmy zobaczyć, jak wygląda to miasteczko Redding, zanim udamy się na miejsce naszego dzisiejszego nocnego spoczynku. Teraz jesteśmy na moście, który chyba oddziela rzekę Sacramento? Nie jestem pewny. Nie myliłem się jednak. Jest to Sacramento River, czyli rzeka Sacramento. Ten most nazywa się Sundial Bridge. Został stworzony przez lokalnego artystę. Chciał pokazać, że ten most, pomimo swoich rozmiarów, potrafi jakby unosić się na wodzie i nie wyglądać na jakiś taki bardzo ciężki. Naprawdę mam wrażenie, jakby ten most się unosił, był taki lekki, jakby się lekko uginał. Dodatkowo on jest lekko przezroczysty. Po lewej stronie mamy już prawie piękny zachód słońca, co mam nadzieję, że drastycznie obniży temperaturę. A ten most kosztował aż 24 miliony dolarów i budowano go przez 8 lat. Strasznie drogi ten most był. On nie jest wcale taki długi. Nie wiem, ile on może mieć. Ze 100 metrów.
Zeszliśmy do tej rzeki i ona musi być bardzo zimna, bo tutaj jest taki mały chłodek. Przyjemny bardzo chłodek przy tym upale. A tu mamy jeszcze raz ten most i widzicie, jaki on nie jest wcale duży. Za nami w brudnym lusterku zachód słońca, natomiast tam znajduje się góra, na którą będziemy jutro się wspinać. Zajechaliśmy na nasze dzisiejsze miejsce spoczynku, jest to rest area, czyli jest to takie miejsce spoczynkowe, gdzie można skorzystać z toalety. W niektórych miejscach też można sobie kupić jakieś napoje, jakieś przekąski. Tutaj akurat nie ma. Najważniejsze dla nas jest to, że jest to dosyć bezpieczne miejsce, bo tutaj co jakiś czas przyjeżdża policja albo strażnicy parku. Jest godzina 9, a temperatura to jest tylko 78 stopni Fahrenheita, która zaraz jeszcze ma dużo mocniej spaść, bo już jesteśmy trochę w górach w porównaniu do tamtego miasta Redding, gdzie byliśmy, gdzie jak wyjeżdżaliśmy, to jeszcze były 103 stopnie Fahrenheita, a wyjeżdżaliśmy pół godziny temu. Zaskakująco bardzo dobrze się wyspaliśmy, było bardzo cicho w nocy, po tamtej drodze nic nie jeździło, super było to miejsce, a za chwilę jedziemy wspinać się na Lassen Peak. <coughs> Ale chyba na mnie poleciało. Jesteśmy już w parku Lassen, a za mną znajduje się siarkowy gejzer. Niestety tak mocno w tą stronę leci, że ciężko mi się <coughs> oddycha, o rety. Ale stąd jest dosyć dobry widok do nagrania. To powstaje przez gotującą się wodę głęboko w ziemi. Ona jest gotowana przez lawę. Jesteśmy teraz na punkcie startowym wspinaczki na Lassen Peak, czyli szczyt tutaj w Lassen. Niestety nie widać tego szczytu stąd, bo zasłania to tam pomniejsza góra, ale co mnie tutaj zaskoczyło, to ilość śniegu. Ostatnio widziałem śnieg, w ogóle śnieg, 5 lat temu, a tu jest największa ilość śniegu, jaką kiedykolwiek w życiu widziałem. Nigdy nie widziałem w Polsce tak dużo śniegu i nie jesteśmy teraz też pewni, czy będziemy w stanie wejść na tą górę. A co jest jeszcze ciekawe, no mamy lipiec i nie spodziewałem się, że tak dużo wody jest tutaj zmagazynowane. Strasznie śliski jest ten śnieg. Przed chwilą podjechał do nas strażnik tego parku. Chciał się dowiedzieć, czy jesteśmy przygotowani na tą wspinaczkę. Pytał się, czy mamy kijki wspinaczkowe. Oczywiście nie mamy. Powiedział nam, że następnym razem, żebyśmy chociaż mieli kolce na podeszwy u butów. On nie jest pewny, czy nam się uda tam wejść, bo naprawdę jest śliski ten śnieg. A podczas tej wspinaczki opowiem wam, dlaczego zdecydowaliśmy się na obywatelstwo. Całe szczęście, że są oznaczenia w postaci Takich czerwonych chorągiewek. Tutaj akurat jest ścieżka, ale już mieliśmy kilka sytuacji, gdzie ścieżki nie było. Zieloną kartę mamy jeszcze ważną przez trochę ponad 5 lat, a przedłużenie zielonej karty nie stanowi żadnego problemu. Nie korzystamy i nie planujemy korzystać z żadnych zapomóg dla Amerykanów. Nie potrzebujemy amerykańskiego paszportu, bo nasz polski jest w zupełności wystarczający. Głosowanie na prezydenta nie ma znaczenia, jeśli mieszka się w stanach, które nie są tak zwanymi swing state, czyli stanami, które mają mniej więcej porówno rozłożone demokratów i republikanów. A to są jedne z benefitów posiadania amerykańskiego obywatelstwa. Kiedyś Wam opowiem, jaki niedemokratyczny i niesprawiedliwy jest system wyborów na prezydenta w USA i jak większość ludzi głos nie ma znaczenia. Podczas składania filmu otrzymałem e-mail, który uświadomił mi kolejny benefit posiadania amerykańskiego obywatelstwa. E-mail ten to oferta pracy w firmie, która programuje samoloty wojskowe, m.in. F-16, i spełniam wszystkie wymagania do tej pracy, oprócz jednego, którym jest amerykańskie obywatelstwo. Wydawało nam się, że obywatelstwo USA nie jest nam potrzebne, bo zielona karta w zupełności nam wystarczała. Do czasu, gdy nie pomyśleliśmy o wyjeździe z USA na dłuższy okres czasu, co się zdarzy prędzej czy później. Jesteśmy tutaj sami, prawie nikt nas nie mija i jest swoboda. Super jest tak z rana się tutaj wspinać. Posiadając zielone karty, możemy wyjechać na 6 miesięcy w ciągu roku, natomiast w naszym przypadku jest to do 12 miesięcy, ponieważ posiadamy przywiązanie do USA w postaci kilku nieruchomości na terenie USA. Nie chcemy, aby w naszej wolności ograniczało nas jakiekolwiek prawo, czyli w tym wypadku stracenia możliwości powrotu do USA. Dodatkowo mi pozostało jeszcze niecałe 2 lata do przepracowania, abym kwalifikował się do amerykańskiej emerytury, ani trochę więcej, ale chcemy osiągnąć te prawa prędzej czy później. W takim razie, co nas powstrzymało przed aplikowaniem o amerykańskie obywatelstwo? Największym minusem posiadania amerykańskiego obywatelstwa jest płacenie podatków od każdego dochodu, jaki się zarobi na świecie, bez względu na to, gdzie się mieszka. Czyli będąc Amerykaninem i na przykład mieszkając i zarabiając w Polsce, płacimy podatki i w Polsce, i w USA. Pomimo tego, że w ogóle nas nie ma na przykład już od 10 lat w USA. Oczywiście tylko gdy podatek jest wyższy w USA niż w Polsce, to płacimy w USA tą różnicę. Dzieje się tak dlatego, że jest ustawa w Polsce o unikaniu podwójnego opodatkowania. Polska chyba w latach 70. czy 80. to podpisała z USA. Takie samo prawo obowiązuje mnie jako rezydenta USA, czyli posiadacza zielonej karty. Jeśli w ciągu 8 lat od uzyskania zielonej karty wyjadę z USA na stałe, czyli nie będę już chciał płacić podatków w USA, To nie będzie mnie obowiązywał tak zwany exit tax. A o exit tax możecie poczytać w odcinku, w karcie, jaki będzie na końcu odcinka i w opisie. Jest to w skrócie podatek od całego naszego majątku, jaki mamy na świecie. Nieruchomości, telewizor, samochód, oszczędności, inwestycje, od wszystkiego. Obowiązuje on, jeśli od co najmniej 8 lat posiadacz zielonej karty zrezygnuje z niej, wyjeżdżając z kraju na dłużej lub przestając płacić podatki, oraz jeśli Amerykanin zrezygnuje ze swojego obywatelstwa. Szczyt za nami to właśnie Lassen Peak, na który zmierzamy, a podatek ten płaci się w naszym przypadku od majątku całego na świecie powyżej 2 milionów dolarów. Natomiast więcej na temat exit tax możecie dowiedzieć się na filmie o exit tax. W końcu zaszliśmy, udało się, widok jest piękny. Szczególnie uroku dodaje wszechobecny śnieg. Postanowiliśmy, że naszej zielonej karty i prawa pobytu w Stanach Zjednoczonych chcemy jeszcze używać przez długie lata, a majątku, który będzie przekraczał 2 miliony dolarów, raczej w ciągu 3 lat nie dozbieramy. Przynajmniej tak nam się wydaje, bo w ciągu następnych 3 lat minie nam 8 lat, odkąd uzyskaliśmy zielone karty, także spokojnie możemy aplikować o obywatelstwo. Nasza rozterka była spowodowana wysokimi podatkami w USA, ale jednak bezpieczeństwo mentalne i możliwość powrotu do USA przeważyło szalę. Jestem chyba teraz na najwyższym punkcie tutaj na Lassen Peak, a za mną znajduje się Mount Shasta, jedna z większych gór w Kalifornii. Ta Mount Shasta znajduje się dokładnie w tamtym miejscu. Spróbuję wam przybliżyć. Do czasu, gdy nie będziemy mieli 2 milionów dolarów majątku, z obywatelstwa możemy zrezygnować w każdym momencie bez jakichkolwiek konsekwencji. A z góry dwóch kolesi na nartach zjeżdża z samego szczytu. Jesteśmy wciąż na Lassen Peak. A jak wygląda cały proces o obywatelstwo, opowiem wam, jak już do niego dojdzie. A teraz już wracamy na dół i będziemy jechać do domu, bo przed nami 5,5 godziny drogi, a jeszcze planujemy zatrzymać się gdzieś na jedzenie. Być może na tego naszego najlepszego kurczaka fast foodowego. Tak jak mówiliśmy, zajechaliśmy do Raising Cane's, ale nie będziemy ich jeść tutaj na miejscu, tylko weźmiemy na wynos do domu. Jesteśmy już u nas w domu z jedzeniem, podgrzaliśmy je całe, to są pyszne sosy i pyszne kurczaki.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli coś jest niejasne, zostawcie w komentarzach i cześć!